Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki, chłopcy, kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki, witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest czwartek, dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Słońce wzeszło o czwartej dwadzieścia siedem, a zajdzie o dwudziestej pierwszej osiem. Imieniny obchodzą Piotr i Paweł. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień ratownika W O P R. Motto na dziś: aby wyleczyć ranę, należy przestać jej dotykać. sto sześćdziesiąte wydanie codziennika motywacyjnego zapraszam z całej siły. Temat sto sześćdziesiątego wydania codziennika motywacyjnego został przeze mnie wydłubany z mojej mailowej skrzynki, ale nie do końca, ponieważ temat ten przeplata się bardzo często wśród rozmów, które prowadzę z moimi coachi albo wręcz z moimi znajomymi. O co chodzi? Chodzi o żałowanie. Posłuchaj bardzo uważnie. Niejednokrotnie w mailach czytam, że ktoś żałuje czegoś, że ktoś żałuje, że nie podjął jakiejś decyzji kiedyś tam, że nie zrobił czegoś kiedyś tam, że lata temu zbieg okoliczności, zdarzeń, zbieg czasu, przestrzeni i wiedzy poprowadził kogoś w tę, a nie w inną stronę i ten ktoś teraz bardzo żałuje. Czy warto? Absolutnie nie warto. Nie warto wydatkować swoją energię na czas przeszły. Czas przeszły, jak sama nazwa wskazuje, już przeminął. Jego nie ma. Na tamten czas, na tamto miejsce, na tamten splot zdarzeń, na tamtą wiedzę, zasób twoich skilli, patentów i wszystkiego tego, co cię otaczało, podjęłaś albo podjąłeś słuszną naówczas decyzję. I to samo dotyczy wszystkich tych, którzy żałują wszystkiego tego, co nie pyknęło w ich życiu. Nie pyknęło z jakiegoś powodu. I nie dlatego, że byłaś słaba albo słaby, że miałaś pecha albo że ktoś cię przeklął. Generalnie nie był to czas i nie było miejsce na zrobienie czegoś. Należy zdać sobie sprawę, że nic w twoim życiu nie dzieje się bez przyczyny. Dlatego, że wtedy na ten czas, kiedy podejmowana przez ciebie była jakaś decyzja, czy jakaśkolwiek inna życiowa sytuacja, miałaś taką, a nie inną wiedzę, miałeś taką, a nie inną wiedzę, miałeś taki, a nie inny przelot energetyczny. Mówi się bardzo górnolotnie, że ktoś nie był gotowy na coś i dlatego tego nie otrzymał, albo tego nie zrobił. I to niezaprzeczalny fakt. Historie o tym, że ktoś żałuje czegoś, że czegoś nie zrobił, że się nie edukował, że nie zakochał się w tej albo w tej dziewczynie, że nie podjął rękawicy w tej albo w tej pracy, albo nie był z tym i z tym facetem, To już czasy przeszłe, przeszłe, minione, ich nie ma. Odeszły bardzo, ale to bardzo daleko. Nie oglądaj się w tył, bo to nie ma najmniejszego sensu. Przed tobą droga. Droga, która może poprowadzić cię do spełnień, może cię poprowadzić do wszystkich tych rzeczy, które chcesz w życiu zdobyć, osiągnąć, czuć się tak, a nie inaczej, robić wszystko to, o czym od zawsze marzysz. Ale zdaj sobie sprawę z jednej bardzo, ale to bardzo ważnej rzeczy. Jeśli masz świadomość, że jakiś przebłysk u ciebie mówi, że czegoś żałujesz, to oczywiście nie rozkminiaj tego, ale staraj się to naprawić. I nie ma żadnego znaczenia, ile masz w tym momencie lat. Czy masz osiemnaście, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt pięć albo siedemdziesiąt lat. Nie ma żadnego znaczenia. Po prostu wstań i zacznij to robić. Nie ma znaczenia, czego dotyczy ten twój rozkminiany cały czas w głowie patent, że czegoś żałujesz. Oczywiście pewne zdarzenia w twoim życiu nie odpalą, bo jeśli chodzi o jakieś miłości, które dawno przebrzmiały, gdzieś odeszły, mają szczęśliwe domy, rodziny, w wielu przypadkach już nie żyją. Tego nie zmienisz. Ale wszystkie te rzeczy, które kiedyś zostały przez ciebie z jakiegoś powodu odpuszczone, jak to młodzież mówi, zleszczone, olane, możesz zrobić tu i teraz. Oczywiście, jeśli pozwala ci na to twoje ciało i umysł. Jeśli tak, nie zastanawiaj się nanosekundy. Zacznij to robić. Twój wiek, status społeczny, twoje wykształcenie, twoje przeloty myślowe nie mają żadnego znaczenia. Jeśli masz jakieś marzenie, jeśli coś zawsze chciałaś zrobić albo chciałeś zrobić, to po prostu to zrób. Jeśli pozwalają ci na to oczywiście twój umysł i ciało. Ale wydatkowaniem energii wstecz nie dojdziesz donikąd, nie dojdziesz donikąd. Zauważ, że ludzkie życie jest linearne, biegnie od momentu urodzin do momentu zejścia z planszy. I my nie mamy zdolności cofania się w czasie, my nie mamy zdolności cofania wydarzeń, zdarzeń, naszych decyzji. To się jeszcze nikomu nigdy nie udało. A odnoszę wrażenie, że jest bardzo, ale to bardzo dużo ludzi, którzy siedzą cały czas i rozkminiają, jak kiedyś było, albo jak kiedyś tam nie podjęli jakiejś decyzji. I analogicznie pewne sytuacje odbywają się na facebookowych grupach. Ludzie płyną w jakieś regresje hipnotyczne, bo myślą, że zmienią dzięki regresji coś w swoim życiu, w sensie podjętej decyzji, w sensie jakiegoś przelotu. Absolutnie tak się nie wydarzy. Jeśli ktoś tak twierdzi, to naciąga cię wyłącznie tylko na pieniądze albo na inne dobra. Druga sytuacja rozkminiania, nie wiem, czy zauważyliście, ale ja to zauważam bardzo, bardzo często i to jest bardzo popularne na facebookowych grupach, na przykład dotyczących P R L u czy czasów minionych. Wiele osób rozkminia P R L. Mówią, że w P R L u było dobrze, że było super, że żyło się naprawdę cudownie, genialnie, była praca i tak dalej. Nie biorą jednej rzeczy pod uwagę, że P R L był strasznym systemem, była komuna, był zamordyzm, nie można było się wychylić, trzeba było robić to, co kazała rządząca partia. Coś mi to przypomina.
I, i pewne rzeczy. I oni mówią, że oni tęsknią za komuną i za P R L-em. A prawda jest taka, że oni za nim absolutnie nie tęsknią. Oni tęsknią tylko i wyłącznie za tym, że byli wtedy młodzi i mogli podejmować decyzje, decydować o sobie. I tego nie zrobili. Nie zrobili tego, a teraz życie płynie dalej w swojej linearności i oni są po prostu starsi i żałują pewnych rzeczy. Ale z żałowaniem też wiąże się pewna opowieść, bo żałowanie, jak sama nazwa wskazuje, to jest żal, to jest umartwianie. A rozkmiń słowo umartwianie, umartwianie, czyli powolne samego siebie, samej siebie zabijanie. Nie rozkminiaj nigdy minionych decyzji, nie rozkminiaj nigdy tych przelotów, które miałaś lat temu pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, bo uwierz, nie jesteś w stanie tego zmienić, cofając się w czasie i podejmując inną decyzję. Ale zaś jeśli słuchasz tego podcastu, jeśli słuchasz wszystkich tych technik, patentów, o których ci opowiadam od ponad półtora roku, jeśli słuchasz innych rozwojowych nagrań, jeśli czytasz rozwojowe książki, to zdajesz sobie sprawę, że wszystko to, co chciałaś albo chciałeś zrobić, możesz to po prostu zrobić. Ale żeby to zrobić, trzeba ruszyć przysłowiowe cztery litery do tego, żeby zacząć to robić. Nie ma innych rozwiązań. Nie pomogą ci w decyzji żadne hipnotyczne transe, żadne kursy, szkolenia, wyjazdy, ayahuasca, T H C, P Z U, P K P i wszystkie inne rzeczy, które zazwyczaj pomagają ludziom rzekomo osiągać dobrostan w życiu. Dobrostan zapewni ci twoja decyzja. Oczywiście medytuj, transuj, bądź uważna, bądź uważny, korzystaj z kursów i szkoleń, ale nigdy nie przekładaj je ponad swoją decyzję, ponad swoje postanowienie, że co chcesz w życiu zmienić, coś chcesz w życiu zmienić swoim. Chcesz żyć dobrym i spełnionym życiem? Decyduj o tym, ale nigdy nie ceduj tej decyzji na kurs, na szkolenie, na trans, na medytację, na rozmowę z coachem, na jakieś znaki na niebie i ziemi, na to, że masz pecha albo go nie masz, na runy, na różańce, na Pana Boga, na wszechświat i tak dalej. Nie dokonuj cesji. Te wszystkie techniki, ci wszyscy ludzie, te wszystkie byty nigdy, ale to nigdy nie podejmą za ciebie decyzji. Decydujesz ty, wyłącznie ty, na podstawie samostanowienia o sobie i twojej wolnej woli. Nie ma innych rozwiązań. Ja nieraz czytam maile, które dostaję od was. Ja nie na wszystkie odpisuję, bo po prostu nie daję rady. Mam tego naprawdę masę. Ale mój łysy łeb nieraz popada w wielkie przerażenie, jak piszą do mnie dorośli ludzie, często po czterdziestce, pięćdziesiątce, sześćdziesiątce I cedują swojego pecha, swoje tak zwane melepectwo albo podjęcie decyzji lub wręcz lenistwo właśnie na Boga, że ktoś ich przeklął, że wszechświat, że ma pecha, że nic się nie udaje i tak dalej. Nie ma takich rzeczy. One są wyłącznie w twoim umyśle. To ty sobie sama albo ty sam robisz bariery, które stawiają i wyrastają przed tobą tylko dzięki temu, że tak sobie wkręciłaś do głowy. I to jest niezaprzeczalny fakt. Ja nieraz na szkoleniach N L P rozmawiam z ludźmi, bo tam pojawiają się ludzie, którzy przyszli wyleczyć się z pecha albo nauczyć się pewnych patentów, skilli po to, żeby odmienić swoje życie. I oni myślą, że N L P odmieni ich życie w stu procentach, albo Silva, albo jakaś tam inna metoda rozwojowa. Oczywiście, że tak się stanie, ale tylko pod jednym warunkiem. Jeżeli przyzwolisz i zapomnisz o tym całym gównie, które było za tobą, które kiedyś gdzieś tam zrobiłaś, zrobiłeś w takiej, a nie innej decyzji, albo zrobiłaś, albo zrobiłeś pod wpływem czegoś tam na tamten czas i na tamto miejsce. Zdaj sobie sprawę, że życie w twojej linearności, w swojej linearności płynie cały czas do przodu. I jeśli będziesz odwracała się albo odwracał cały czas do tyłu i rozkminiał, że Basia z piątej C to była taka laska, że o Jezu, a wystarczyło podejść i zagadać, może byśmy mieli szesnaścioro dzieci teraz, w ogóle osiemset pięćdziesiąt pięć plus i żyli szczęśliwe. Nie! Tak nie było. Był taki lot, takie miejsce, taki przelot, takie decyzje. Zapomnij o tym raz na zawsze. Edukuj się, rozwijaj i zdaj sobie sprawę, że wszystko, ale to wszystko, co chcesz osiągnąć na ten czas i na to miejsce jest możliwe, pod warunkiem, że na to pozwolisz. Nie ma żadnego znaczenia, czego dotyczy, czy pracy, czy pieniędzy, czy wyjścia z nałogu, czy wielu innych życiowych spraw. Wystarczy, że o tym zadecydujesz, podejmiesz decyzję. Podejmij tę decyzję i zrób to. Ale jeśli będziesz zawsze częstowała albo częstował swój umysł obawami, że oj, albo nie wyjdzie, albo się nie uda i tak dalej. Ja mam odpowiedź prostą. Jak nie uda, to kolana. Nie sprawdzisz, nie będziesz wiedziała, nie będziesz wiedział. Zdaj sobie sprawę, weź raz na zawsze do głowy. Nie po to masz wolną wolę i możliwość stanowienia o sobie, żeby z tych dwóch największych na świecie narzędzi nie korzystać. Nie żyjemy jeszcze, mam nadzieję, w opresyjnym kraju. Nie przyszłaś ani nie przyszedłeś na świat za karę. Nie żyjemy w gułagu, nie żyjemy w łagrze i nie żyjemy w obozie koncentracyjnym. Wszystko to, co dzieje się wokół ciebie, może być zmienione na podstawie twojej decyzji. Nie ma znaczenia, jakiego obszaru twojego życia to dotyczy.
Tylko dwa bardzo, ale to bardzo ważne elementy. Przeszłość już była i choćby skały srały jej nie zmienisz, a przyszłość zależy wyłącznie od twoich decyzji, które podejmiesz dziś. I o podejmowaniu decyzji było już wiele nagranych podcastów, czy moich, czy innych twórców, o uważności, o medytacji, o transie, o szkoleniach. Naprawdę to nie znika z internetu, nie kosztuje cię absolutnie nic. Wystarczy, że klikniesz, posłuchasz i zdasz sobie sprawę, że ten łysy typ przed mikrofonem nie mówi dla jaj, nie mówi po to, żeby sobie pogadać, bo ja sobie pogadać mogę ze swoją żoną, ze swoimi dziećmi, ze swoimi przyjaciółmi, czy z ludźmi, którzy płacą mi za to, że do nich gadam naprawdę sowicie. Ale jeśli zdasz sobie sprawę, że te wszystkie patenty, te skille, moje, czy Ratyńskich, czy Guca, czy zyliona innych ludzi, którzy się na tym znają, naprawdę działają i to, że u ciebie nie działają, to jest kwestia jednego patentu, twojego postanowienia. Postanowienia, że je przyjmujesz, stosujesz i wdrażasz. Jest też grupa osób, która stosuje pewne patenty, skille, jara się strasznie, ale za chwilę poszukuje podstępu w swoim życiu, że no, może to nie działa, może to się nie uda, a może czy to na pewno? Zasiewa cały czas ziarno niepewności. Zasianie ziarna niepewności jest dokładnie tak jak z próbowaniem. Próbowanie czy sianie ziarna niepewności, bo może nie działa, a może działa. Może to jest takie duże bajoro. Albo próba to jest przyzwolenie na to, że eksperyment może się nie udać. Zdaj sobie sprawę z trzech ważnych rzeczy. Nie próbujemy, wciśniemy i nie oglądamy się za siebie. Reszta naprawdę jest bardzo prosta, bo życie jest proste. My tylko sobie je na własne życzenie komplikujemy. Kawowiczom z buycoffee kropka to slash mediteusz dziękuję bardzo serdecznie. Przecudowni jesteście. Do końca podcastu mojego albo waszego będę powtarzał, że jesteście najcudowniejsi. Wakacjowicze. Nie wiem, co mam powiedzieć i nie wiem, jak ja wybrnę z tej całej sytuacji przez te dwa miesiące, bo program jest w dziewięćdziesięciu procentach skończony. My zostawiliśmy sobie margines na to, aby reagować na żywo, co się będzie działo między tymi wszystkimi ludźmi, którzy przystąpili do wakacji zmian. Ale to jest ogromne zaskoczenie w moim życiu, a takich jakich wiele było, pozytywnych oczywiście. Zastanawiam się, czy dwa miesiące to nie za krótko, bo jest tyle treści, tyle patentów, tyle skilli, tyle naprawdę fenomenalnych rozmów, że dwa miesiące, ale to coś wymyślimy. Dziewczynki, chłopcy, słuchacze i słuchawki, jeszcze jeden komunikat. Tak jak wiecie, ten piątek jest ostatnim piątkiem, w którym ukaże się co nasennik motywacyjny sezon pierwszy. Wracamy zaraz po wakacjach pierwszego czy tam drugiego września roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Codziennik motywacyjny będzie się pokazywał w poniedziałki, środy i piątki o godzinie szóstej rano i zmienia na wakacje swoją nazwę na prawie codziennik motywacyjny. Wszystkim tym, którzy jeszcze nie kliknęli wakacji zmian, przypominam, że dziś do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć można. Jutro nie wiem, co by się wydarzyło, jakbyśmy cokolwiek zrobili jeszcze, Kuba by mnie zamordował, seppuku albo inne wymyślne tortury. Trzymaj się ciepło i poręczy, co złego to nie ja. dwudziestego dziewiątego czerwca w czwartek idę oddać się imieninowemu nastrojowi, a tobie życzę wszystkiego pięknie, niemożliwego i mówię ci cześć. Do usłyszenia o dwudziestej pierwszej dziś. Na razie. Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.